Siemanko, z tej strony Aquarion, a to jest pierwszy odcinek z sezonu dziesiątego. Taki luźny, pogadankowy, bez pokazywania jakichś konkretnych tam na razie buildów, rzeczy. Odpalę sobie luźną siedemdziesiątkę, żeby ją po prostu przechodzić w czasie filmiku, żebyście mogli sobie tak mniej więcej pooglądać, co tam kombinuję na tym sezonie. I po prostu ten filmik wykorzystam jako taki informacyjny, no powiedzmy start dziesiątego sezonu. Co planuję i jak to będzie wyglądało. Ogólnie no wiem, że zaczynam w sumie nagrywać tydzień po, ale ten pierwszy tydzień to sobie poświęciłem na bardziej yy,
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować. Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
ogarnięcie po prostu tam trochę buildu, przygotowanie trochę postaci, żeby mieć co nagrać tak naprawdę.
Nie jestem jeszcze gotowa.
No i kwestia jest tego, takiego typu, że mam przygotowany materiał, teraz muszę tylko posklejać, dograć parę rzeczy i myślę, że w sobotę wrzucę poradnik, tak jak w poprzednim sezonie, na temat tego, co na danym, co na tym sezonie jest warto robić, jakie mamy zmiany, e, moją opinię na temat tego sezonu, plus co ja uważam, że jest najlepszą farmą na tym sezonie, gdzie najlepiej według mnie farmić, jak farmić i tak dalej, no bo wiadomo, że na tym sezonie doszło parę nowości, jak te itemy chaosu na przykład.
Nie jestem jeszcze gotowa. Nie jestem jeszcze gotowa. Nie jestem jeszcze gotowa.
Dużo ludzi pyta, gdzie je najlepiej farmić, więc postaram się wam pomóc w tym materiale.
Nie jestem jeszcze gotowa.
No ale tak jak mówię, piątek lub sobota, zobaczę, jak mi czasowo pozwoli. Więc albo piątek, albo sobota wrzucę poradnik właśnie do sezonu, a filmy z progresu będą pojawiały się już teraz raczej regularnie.
Nie jestem jeszcze gotowa. Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Jakieś tam teraz wrzucę pewnie osiemdziesiątkę, dziewięćdziesiątkę, pita, pewnie jakieś dziewięć pięć, zobaczymy, jak to będzie szło po prostu. W międzyczasie gdzieś pewnie wrzucę build do tej postaci.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Tak jak w poprzednim sezonie zrobiłem, też do, wytłumaczę po prostu wszystko, co i jak, co potrzeba na niej zrobić, żeby działała, bo jeszcze moja też nie do końca działa tak jak powinna, ale to wszystko wyjaśnię wtedy w poradniku.
Potrzebuję czasu, żeby to przygotować.
Na tym sezonie na pewno no, dość mocno wszedłem w ten sezon, jeszcze nie, nie tak jak tam niektórzy, że dwieście sześćdziesiąty Paragon, no ale te dwieście dwadzieścia praktycznie już mam, a dopiero tydzień minął, no to nie jest źle.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Na tym sezonie planuję na pewno ograć parę postaci poza czarodziejką.
Eee, zacząłem czarodziejką, to też pamiętam z poprzedniego sezonu, że parę osób chciało czarodziejkę, więc teraz będą raczej zadowoleni. A to zbytnio pewnie nic nie ulepszę, bo już jak widzicie glify też mam trochę podbite. No a tak jak mówię, włączyłem po prostu luźnego rifcika, żeby przebiec i zrobić taki krótki materiał, który ma po prostu poinformować o tym, że wracam do Diablo. W sumie wracam, gram cały czas, tylko że wracam do nagrywania i niedługo pojawi się parę poradników, pojawi się dalszy content. Niedługo też po, y, chwilę później, jak ta czarodziejka już dojdzie tam do jakichś odpowiednich wysokich pitów, gdzie się zatrzyma, no to nowe postacie. Możecie dawać znać w komentarzach też, jakie byście chcieli zobaczyć postacie, bo aktualnie w planach jest Nekromanta i Druid. Więc możecie dać znać też, czy inne postacie, czy akurat na przykład te wam, te byście chcieli zobaczyć. No i co? I nie ma co przedłużać. Zachęcam do zostawienia lajka, suba, komentarza, żeby nie przegapić nadchodzących materiałów, bo planuję tego dużo w najbliższym czasie, więc zapraszam do oglądania następnych materiałów i do usłyszenia. Hej!